Pierniczkowo-kakaowy smak i truskaweczki do tego. O, pani. Dzisiaj nauczysz się tutaj, jak robić owsianki nocne, czyli takie, które złożysz razem w kilka minut wieczorem i rano będziesz miała już gotowe pyszne śniadanie czekające w lodówce. Będą to też idealne przepisy na jesień, na zimę, takie cozy, no serio, będą to pyszności, jeśli Cię jeszcze nie znamy, to cześć, ja jestem Irena, jestem magistrą dietetyki. No i co? Lecimy! Jako pierwszą zrobimy sobie owsiankę nocną, pierniczki z truskawkami. I tutaj zaczynamy od przełożenia do jakiegoś słoiczka czy szklanki płatki owsiane. Jeśli robisz owsianki nocne, to tutaj polecam Ci używać płatków owsianych górskich, bo takie błyskawiczne po całej nocy mogą się za bardzo rozciapkać, więc tutaj zdecydowanie polecam takie górskie. Je zalewamy mlekiem u mnie roślinnym. Ja do tego do posłodzenia dam sobie połówkę banana. Moje są takie trochę przejrzałe, ale to nic nie szkodzi i tak się nadadzą. Jego sobie rozgniotę widelcem i to dorzucę do środka. Do tego dosypuję też przyprawę do piernika i kakao. W ogóle to daj też koniecznie znać, żebym wiedziała, jakie przepisy tutaj robić. Jakie wolisz śniadania? Czy takie bardziej na wytrawnie, czy na słodko? Jakich byś chciała? Może masz jakieś specjalne życzenia śniadaniowe albo przepisowe? To koniecznie napisz w komentarzu. Możesz też dać znać, czy jesteś bardziej team owsianki na świeżo, czy nocne. Nocne są super pod tym kątem, że po prostu robimy je wieczorem. Takie owsianki jak ty tutaj zrobimy dosłownie w 5 minut, a rano mamy już gotowe pyszka śniadanie. Dobra, to mieszamy. Coś mi się kakao nie chce rozmieszać. I do tego dodajemy mrożone albo już rozmrożone truskawki. To jest takie połączenie, jak nie wiem, czy kojarzysz takie czekoladowe pierniczki z takim w środku nadzieniem dżemowym, właśnie truskawkowym. Bardzo pyszne i dlaczego by jego sobie nie odtworzyć w przepysznej owsiance. Serio, subcio proste połączenie, a w smaku no pyszka. No i co? To wszystko posypię jeszcze od góry migdałami. Przerzucamy to do lodówki i rano będzie na nas czekało pyszne, pełnowartościowe śniadanie. Taką owsiankę możesz też sobie rano wrzucić do mikrofali, odgrzać, jeśli nie lubisz jeść jesienią czy zimą śniadań na zimno. Ale serio, to połączenie bardzo polecam, bardzo polecam spróbować. Jako kolejną przygotujemy sobie cynamonowo-jabłkową owsiankę z pękającą czekoladą. Jest to naprawdę subcio, subcio sprawa. Tutaj do szklanki albo słoika przesypujemy płatki owsiane.
Zalewamy je mlekiem. Odstawiamy je, żeby nam troszkę napęczniały i w tym czasie przygotujemy sobie dodatki. Pokroimy jabłko w kosteczkę i przekładamy je do rondelka, dosypujemy do nich trochę cynamonu i dodajemy tak z 2-3 łyżki wody i je sobie grzejemy na piecu tak około 3 minuty. W tym czasie w mikrofali albo w kąpieli wodnej roztapiamy sobie gorzką czekoladę. Nasze uprażone jabłka przekładamy do owsianki i to wszystko mieszamy. W ogóle jest to przepis z najnowszych jesienno-zimowych jadłospisów DIY tanich. Jest to taki zbiór 70 nowych, sezonowych przepisów, które są zbilansowane i możesz układać je dowolnie i składać sobie z nich swój własny jadłospis, jedząc mega odżywczo, zbilansowanie, ale też mając w tym dbaniu o siebie masę luzu, elastyczności, jedząc też sezonowo i wydając na zakupy niedużo, bo kupujemy tam same proste składniki dostępne w zwykłych sklepach, więc dbasz o siebie, nie wydajesz dużo, rozpieszczasz kubki smakowe, no i jesz zbilansowanie bardziej roślinnie, nie bojąc się o niedobory, ale dalej z masą luzu. No i co? Teraz na te nasze płatki z jabłkiem dajemy warstwę masła orzechowego. I teraz naszą roztopioną w mikrofali albo kąpieli wodnej czekoladę mieszamy z cynamonem. Będziemy mieli taką cynamonową czekoladę. I nią teraz polewamy od góry naszą owsiankę. Także taką owsiankę, gdy delikatnie nam przestygnie, wkładamy na noc do lodówki. Jako kolejną zrobimy sobie owsiankę nocną, a konkretniej to owsiankowy pudding chia śliwkowo-dyniowy. I tutaj znów zaczynamy od przesypania sobie płatków owsianych do szklanki albo słoiczka. Tutaj do tego dosypujemy też nasiona chia. Nasiona chia mają bardzo dużo omega-3, też wapnia, są supcio zdrowe. To zalewamy mlekiem i mieszamy. Do tego przepisu będziemy potrzebować pire dyniowego. Jak go zrobić, podlinkuję Ci poniżej. Jest to bardzo proste. Polecam Ci zrobić tę owsiankę, kiedy wykorzystujesz pire dyniowe do jakiegoś innego przepisu i po prostu Ci go zostało. Pire dyniowe można też mrozić i porcjować i później tylko sobie wrzucić do mikrofali, rozmrozić taką małą porcję. I do naszego pire dyniowego dodaję odrobinę syropu klonowego, do tego też odrobinę chili i cynamonu. To chili tutaj sprawi, że będzie taka fajna, rozgrzewająca.
Tutaj też kroję sobie śliwki w drobną kosteczkę i mieszam z naszą dynią. Część sobie zostawię do ozdoby od góry. I co? Teraz na naszą chię przekładam naszą dyniowo-śliwkową breję, ale bardzo smaczną. Posypuję od góry resztą śliwki i dodaję jeszcze orzechy włoskie. To wszystko przekładam do lodówki i rano przepyszna owsianka będzie na nas czekała. Ją tak samo możesz sobie przygrzać po prostu później w mikrofali. A jeśli na tę jesień chciałabyś mojej pomocy w zadbaniu o siebie, w zainwestowaniu w Twoje zdrowie na lata, ale w taki sposób, w którym masz masę luzu, elastyczności, nie wydajesz dużo, robisz proste zakupy i bardzo mocno rozpieszczasz swoje kubki smakowe takimi cudnymi, przytulającymi cozy przepisami, to zobacz najnowsze healthykowe jadłospisy DIY. Jeśli lubisz takie jesienne klimaty przepisowe, to koniecznie zobacz też ten film. Ja wysyłam Ci masę uścisków. Dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia już wkrótce.